Miejscami już mocno sypnęło, inni wciąż czekają na ostry atak zimy. Alertami pogodowymi objęto 60 milionów Amerykanów na wschodnim wybrzeżu. Stan wyjątkowy ogłoszono w Kansas, Missouri, Kentucky, Virginii, Virginii Zachodniej, Arkansas i częściowo w New Jersey. W kilku stanach zamknięto szkoły. Na lotnisku w Lexington w Kentucky odwołano wszystkie odloty i przyloty.
Atak zimy w stanie Nowy Jork. Śnieżyce to konsekwencja zjawiska nazywanego efektem jeziora. Miejscami pokrywa śnieżna ma ponad 60 cm grubości. W tym samym czasie w Argentynie żar leje się z nieba. Na północy kraju temperatura sięga 40 stopni Celsjusza, a meteorolodzy rozważają wprowadzenie stanu zagrożenia związanego z falą upałów.
Japońska wyspa Hokkaido tonie w bieli. W mieście Obihiro w ciągu 12 godzin spadł ponad metr śniegu. Sparaliżowało to ruch na drogach, odwołano blisko 100 lotów. Władze zaapelowały do mieszkańców o wychodzenie z domów tylko w pilnych sprawach. Obfite opady śniegu mają się utrzymać przez kilka dni.
Potężna wichura przeszła przez Wyspy Brytyjskie. Pierwsze, najmocniejsze uderzenie przyjęła Irlandia. Prędkość wiatru przekraczała 180 km na godzinę. Na całej wyspie bez prądu zostało 800 tysięcy gospodarstw. Zamknięto szkoły, w szpitalach anulowano operacje. Odradzano podróżowanie w czasie obowiązywania ostrzeżeń. Pogoda utrudniała też życie mieszkańcom Szkocji, Walii i północnej Anglii.
Zima trzyma w Algierii. W górach Atlas, w okolicy Parku Narodowego Chrea, w końcu napadało śniegu. W tym roku opady przyszły z pewnym opóźnieniem. Na wysokości około 1400 metrów nad poziomem morza, wśród lasów cedrowych, można pośmigać na sankach czy nartach. A tymczasem w Brazylii skwar niemiłosierny. W Rio de Janeiro w ciągu dnia temperatura w cieniu przekracza 40 stopni Celsjusza. Dlatego popularnością cieszy się nocny plażing na Ipanemie.